Cześć kochani. Dzisiaj całkowicie inaczej niż, niż zazwyczaj. Jestem, słuchajcie, na komercji i próbuję swoich sił z Method Feederem. Na razie, na razie jakieś obcierki już są, ale co to będzie się działo, zobaczymy dalej. Trzymajcie kciuki. To mój taki debiut federowy. No i mamy pierwszą rybkę. O, co tam będzie? Karpik będzie. Jakie maleństwo. O, zobaczcie. Takie maleństwo. Branie było potężne. Wyhaczamy rybkę i wypuszczamy. Jak to mówią, pierwsze koty za płoty. Udało się. Killerem. Jakieś takie białe, biały chyba to się nazywa, słuchajcie, ten no, wafters, coś takiego. Tak to się nazywa. Metoda mała jeszcze, bo to jeszcze zimno i tak jeszcze chwila. No i co? No i próbujemy dalej. Na sam początek do podajnika wkładam troszkę, troszkę zanęty sypkiej takiej, niedużo, troszkę. Później, później wkładam, wkładam całą przynętę. Tak, ją tam sobie tak ładnie formuję. A na to wszystko, słuchajcie, będzie podawany pelet. Wymieszałem tam jakiś halibut z wanilią chyba. Tak wygląda mój gotowy podajnik. Prawie gotowy, bo jeszcze na górę, słuchajcie, daję taki... To jest booster taki, też halibutowy, halibutowy, taki ciemny halibutowy smaki. I, tak, i takie coś ląduje, słuchajcie, do wody. O, tu spróbuję wam, słuchajcie, pokazać, może jakieś branie będzie. Moja taktyka dzisiaj jest prosta. Mały podajnik, e, zanęta smrodliwa jakaś, e, pelet też smrodliwy. E, dodałem tam tylko trochę wanilii, żeby kolor mm, nie był aż tak ciemny. E, na to, jak już widzieliście, booster też, który taki jest taki śmierdziuch po prostu halibutowy. No i to wszystko. Jeden karpik już wyjechał. Zobaczymy, może uda się nagrać jakieś branko. Byłoby super.
A sprzęt właśnie, o, to czekajcie, zanim, zanim to branie tu nastąpi, pewnie jeszcze chwilę poczekamy. Sprzęt, na który dzisiaj łowię, zobaczcie, to jest Method M H Feeder z Mega Baits Tactics. Możemy cię zobaczyć. Do sześćdziesięciu gramów wyrzutu. To jest wędka trzymetrowa. Też bardzo ciekawa pozycja z Dragona. A i jeszcze tutaj kołowrotek wam pokażę, bo jest świetny. Jest po prostu też z Megabajtsa. I to jest Stealth L D Feeder. Ależ to fajnie jest kręcił. To jest jeden z tych klonów, które tam ponoć wychodzą. Nie znam się na tym, mogę wam powiedzieć więcej o spinningowych, muchowych rzeczach. Natomiast tutaj yy, no sprawia mi frajdę łowienie na ten kij bardzo, bo on jest idealny do metody po prostu. Idealny. No i co? No i na razie cisza. Minuta, ponad minuta w wodzie, już prawie trzy minuty w wodzie podajnik. Nie widać żadnego brania. No musimy poczekać, woda jest zimna, to nie jest taka prosta sprawa jeszcze. Niby to już przedsionek maja, ale jeszcze daleko, daleko do ciepłych dni. Tak to wygląda. Dobra, jak się coś będzie działo, to tu dam znaka. No dobra. Chyba coś większego mamy. <laughs> Emocje, emocje. Dobra, ten, ten był już fajny. Druga ryba, ale odjazd był taki, że aż z klip, klip musiałem szybko yy, w ogóle paluchem tam żyłkę uwolnić z klipa, bo byłaby draka. Fajna ryba, fajna. Uj, dała popalić. Uff, to co, następna może coś wpłynie jeszcze takiego większego. Cisza była całkowita, nagle jakaś tam obcierka i nagle uuu, od razu odjazd, ale od razu, tam nie było co zbierać. Jazda, jazda. Dobrze. No. Łowimy dalej, bawimy się, jeszcze mamy godzinkę i trochę takiej zabawy. To też jest ważne, słuchajcie, to też jest ważne. Odpowiedni sprzęt i wszystko się udaje.
Na te drzewka, o te tu, tu, tu drzewka. Dokładnie. dwadzieścia metrów od brzegu mam zarzuconą metodę. Natomiast tu, koło tych trzcinek, które widzicie teraz, nęcę sobie tak co jakiś czas taką małą kulką peletu, podsypuję tam czasem zanętę. Jak będę widział, że coś tam się dzieje obok tych trzcinek, to przerzucę tam metodę i będę łowił tak całkowicie blisko brzegu. Takie sobie robię łowisko zaraz blisko brzegu. Na komercjach ponoć jest to bardzo skuteczne. Dowiemy się. Kiedyś mi przyniosło to bardzo dużo ryb. Nawet jesiotry. Tu chyba jesiotrów nie ma, tu chyba są same karpiki, jakieś tam inne mm, białoryby typu leszcz, może lin, karaś. No zobaczymy. No, wiatr się zerwał, trochę większy. Pora kończyć tę nierówną walkę. Nie było już żadnych brań. Jestem spakowany i kończę zabawę z karpikami na komercji. Jeżeli chcielibyście jeszcze zobaczyć taki, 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 taki materiał z komercji, to dajcie znać. Może uda się w końcu nagrać branie, bo cały czas, słuchajcie, próbowałem, no ale niestety. Pozdrawiam was serdecznie i do następnego. Cześć.